Baron Ski, kanał OnlyGames kropka p l, witajcie w kolejnym materiale. Dzisiaj e, lojalnie uprzedzam na samym początku, że będzie to film najeżony spoilerami. To znaczy, jeśli jeszcze nie graliście w The Last of Us dwa, czy też The Last of Us Part dwa, zdecydowanie przerwijcie, nie oglądajcie dalej, bo będę tutaj wspominał o twistach fabularnych, o tym, co się dzieje w grze. No i żeby nie psuć sobie zabawy, absolutnie tego oglądać nie powinniście. No kilka chwil temu na moim kanale wylądowały również wrażenia z The Last of Us dwa, które właśnie były pozbawione spoilerów, czyli w tamtej takiej recenzji wspominałem wam generalnie o gameplayu, o tym, co mi się podobało, natomiast starałem się nie odnosić do fabuły. No w tym materiale postanowiłem, że jednak się do tej fabuły odniosę, bo nie milkną właściwie do tej pory kontrowersje, czy też głosy oburzenia wielu ludzi po tym, co właśnie zrobiło Naughty Dog w The Last of Us Part dwa. Zatem postanowiłem się i do tych wątków odnieść, żeby opowiedzieć wam o tym po prostu, jak ja patrzę na to wszystko, co budzi właśnie tak duże kontrowersje. Także jeszcze raz ostrzegam, spoiler alert, będą tutaj wątki związane z fabułą, więc jeśli nie graliście, nie przeszliście The Last of Us dwa, wyłączcie ten materiał, natomiast ci, którzy zaliczyli już całą grę, mogą oglądać dalej. Tak więc zacznijmy może od tego, co budzi, myślę, że chyba największe kontrowersje, tak mi się wydaje, chociaż nie jestem pewien, a mianowicie od śmierci Joela, czyli głównego bohatera pierwszej części. No tutaj oczywiście me- było mega dużo głosów oburzenia na studio Naughty Dog, że uśmierciło nam głównego bohatera pierwszej części. Mało tego, jeszcze uśmiercony on został w tak brutalny sposób przez główną właściwie antybohaterkę dwójki, czyli Abby. No ci, którzy grali, na pewno widzieli całą scenę. No tutaj nie jest wielką też tajemnicą to, że właściwie cała ta scena wyciekła niestety przed premierą gry. No mi na szczęście, muszę wam się przyznać, że udało się uniknąć tego spoilera, to znaczy starałem się w ogóle nie czytać nic o The Last of Us, nie czytałem komentarzy, żadnych informacji, generalnie starałem się unikać mediów w pewnym momencie, dlatego żeby po prostu sobie nie zepsuć zabawy z najnowszym dziełem Naughty Dog. No i muszę przyznać, że dla mnie to było zaskoczenie, kiedy ogrywałem pełną wersję. No, szkoda mi oczywiście osób, które dowiedziały się przed premierą, bo tak naprawdę no, popsuty został, popsute zostało jedno z wielkich zaskoczeń, z, wielk-, z większych zaskoczeń The Last of Us dwa. Natomiast no, fakt faktem, że twórcy właśnie uśmiercili głównego bohatera, co oczywiście masie graczy się nie spodobało. Mało tego, twórcy na czele z głównym projektantem dostawali wręcz y, podobno pogróżki, że również oni zostaną uśmierceni za to, że uśmiercili głównego bohatera jedynki. No oczywiście są to skrajności, natomiast tak właśnie zadziałało, zadziałała ta decyzja, która oczywiście była skrajnie ryzykowna ze strony Naughty Dog. Natomiast zwróćcie uwagę, że no, myślę, że niewiele studiów w dzisiejszych czasach byłoby sobie w stanie pozwolić na tego typu twist fabularny, że uśmierca nam głównego bohatera jedynki. Natomiast tutaj coś takiego zostało zrobione. No i ja muszę przyznać, że no szczerze mówiąc, jakby nie chcę, żeby to źle zabrzmiało, bo nie chodzi mi o to, że nie mam z tym problemu, że Joel został uśmiercony. Oczywiście, że mam z tym problem, bo również mi jest tego żal, no nie chciałbym, gdybym miał wybór, to nie chciałbym, żeby tak było. Natomiast oczywiście, jeśli chodzi o samo, samą zagrywkę ze strony twórców, no moim zdaniem bardzo, bardzo yy, odważna decyzja, no i ja mimo wszystko no jestem w stanie nawet twórców za to pochwalić. To znaczy mało kto jest w stanie, tak myślę, że zaskoczyć swoich największych fanów. No i ja tego typu ruchy jestem w stanie pochwalić, bo po pierwsze za odwagę, a po drugie za to, że no myślę, że nikt się tego nie spodziewał, kto właśnie wcześniej na te spoilery się nie natknął. No i pod tym względem no ja byłem bardzo zaskoczony, no i szczerze mówiąc szczena mi opadła w pewnym momencie, jak zobaczyłem, że Joel jednak no po prostu został zabity i to w tak brutalny sposób właśnie przez główną antybohaterkę. Także ja mimo wszystko no nie wieszałbym psów na twórcach za to, że uśmiercili głównego bohatera. Oczywiście żal mi go, natomiast na pewno nie traktowałbym tego jako jakiegoś największego minusa The Last of Us dwa, że niektórzy powiedzieli, że po czymś takim to w ogóle odłożyli granie i już nie będą grać dalej w grę. No oczywiście wasz wybór, tych, którzy to zrobili, natomiast no ja mimo wszystko aż tak skrajnie bym na to nie patrzył. Druga kontrowersja to oczywiście to, że w The Last of Us dwa no mamy właściwie dwie główne bohaterki, a mianowicie w pierwszej połowie gry sterujemy oczywiście Ellie, natomiast w pewnym momencie fabuła się urywa i nagle wskakujemy w skórę Abby, czyli tej właśnie antygłównej bohaterki w dwójce. No i oczywiście również na to się podniosło masa, podniosła się masa głosów oburzenia, że właściwie nienawidzimy tej postaci od pierwszych chwil z The Last of Us dwa, a tak naprawdę później musimy przejąć nad nią kontrolę i, jak to twierdzą niektórzy, męczyć się z nią przez kolejne dziesięć godzin. No ja szczerze mówiąc również odebrałem to odwrotnie, to znaczy tak naprawdę dla mnie to był plus, że byłem w stanie pokierować znowu antybohaterką i szczerze mówiąc dalej cały czas patrzę na to w ten sposób, że no mega opad szczęki, mega, mega plus dla twórców według mnie za to, że, zdecydu- że decydują się na tak ryzykowny ruch. No zdajcie sobie sprawę z tego, że w dzisiejszych czasach no właściwie chyba nikt nie byłby w stanie uśmiercić nam po pierwsze głównego bohatera i jeszcze kreować naszego głównego antagonistę właściwie na to, że będzie to w tym momencie grywalna postać i właściwie pokazywać ją z dobrej strony, bo oczywiście na to również mamy masę głosów oburzenia, że Abby, nie dość, że ją sterujemy, to jeszcze jest pokazywana właśnie jako osoba dobra, to znaczy staramy się poznać jej motywy, dowiadujemy się, że Joel, który w pierwszej części pod koniec jakby zabił lekarzy czy też doktorów, którzy mieli z kolei uśmiercić nam Ellie, żeby wytworzyć szczepionkę przeciw temu głównemu wirusowi, który, który zabija ludzkość w The Last of Us. No tam Joel ratuje ostatecznie Ellie, ale zabija doktorów, którzy mieli to zrobić. No i nagle się okazuje, że jeden z nich no to był ojciec Abby. Również oczywiście ukazywany jest jako dobry człowiek w dwójce, w tej, w tych sekcjach, w których mamy do czynienia, właśnie kierujemy Abby. No i oczywiście masa graczy czuła, czuje się zniesmaczona tym, że nie dość, że mamy pokierować główną antybohaterką, no to jeszcze ukazywana jest ona jako wręcz osoba dobra, jako osoba przyjazna, można powiedzieć taka, która kocha zwierzęta, która cofa się albo jest w stanie pomóc dzieciom, którzy właściwie pochodzą z odrębnej frakcji, wrogiej wobec Abby. No generalnie rzecz biorąc, masa graczy była tym, tymi faktami oburzona, natomiast ja szczerze mówiąc, no dla mnie to jest plus, że nagle możemy poznać motywy również tej drugiej strony, że nagle się okazuje, że mimo wszystko nie jest ona tak straszna, jak to nam się wydawało na samym początku. I ja, moim, znaczy według mnie, jakby ja bym sobie nawet był w stanie usprawiedliwić tą mega złość ze strony Abby. No każdy, myślę, że powinien sobie wyobrazić to, że nagle e, zabija się mu ojca e, i to właściwie, no, właściwie w sposób niepotrzebny, bo też nie oszukujmy się, no teoretycznie Joel mógł nie zabijać tych lekarzy, którzy chcieli uśmiercić Abby, a mimo wszystko to zrobił, więc no nie oszukujmy się, że Abby również była mega wzburzona, no i jestem sobie w stanie usprawiedliwić tą mega złość, no też nie oszukujmy się, ale w takich mega emocjach zapewne człowiek nad sobą no nie panuje tak naprawdę, więc jakby no, masa osób jest o tyle zniesmaczona, że właśnie Abby zabiła Joela w tak bezwzględny i brutalny sposób, no a później jest wielce ukazywana jako taka osoba wręcz dobra, wręcz to Ellie jest w pewnym momencie ukazywana jako ta, jako ta zła, bo nie dość, że jakby stara się zabić Abby, nie dość, że współpracowała z Joelem, to jeszcze zabija kolegów, czy też przyjaciółki Abby, generalnie jej znajomych, tak naprawdę Joel ma na koncie zabicie jej ojca, no i dodatkowo jeszcze właśnie Ellie zabija psa, z którym, z którym Abby była związana właściwie od, od małego. No i zabija jej, nie wiem czy przyjaciółkę, właściwie trudno to nazwać przyjaciółkę, koleżankę, z którą miała szorstką przyjaźń, ale jednak ta koleżanka była w ciąży. No i tutaj również Ellie zabija ją, no tak naprawdę nie wiedząc o tym, że ta osoba była w ciąży, ale później mamy bliźniaczą sytuację w drugą stronę, to znaczy Abby ma sytuację taką, że może zabić tą sympatię właściwie Ellie, czyli tą jej, można powiedzieć w cudzysłowie, dziewczynę. Do tego wątku też za chwilę się jeszcze odniosę. No i tutaj Abby jednak się powstrzymuje, wiedząc, że ta osoba jest w ciąży, więc wręcz Abby jest ukazywana jako no wręcz dobra, nie, czasami nawet wręcz szlachetna osoba. No i oczywiście pod tym względem no masa osób była oburzona. No ja szczerze mówiąc pod, podkreślę to samo, co w przypadku śmierci Joela. No ja tak naprawdę mam mega szacunek do twórców, że podjęli aż tak duże ryzyko, że zapewnili nam takie dwa opady szczęki, no przynajmniej mi zapewnili. Ja szczerze mówiąc te dwa wątki, no dla mnie to był naprawdę sznurówki się w butach rozwiązywały, kiedy tego doświadczałem. Tak naprawdę no mega duże zaskoczenie, no i dla mnie to są wątki in plus. No i pewnie wiem, że jestem zapewne w mniejszości, natomiast ja twórców wręcz bym za to chwalił. No i mamy kolejny wątek, czyli słynny wątek L G B T, czyli oczywiście wątek Ellie z jej przyjaciółką, która tak naprawdę no, wpada w oko Ellie od samego początku i właściwie mamy tutaj wątek dwóch dziewczyn, które się w sobie no, w sumie zakochują praktycznie. No i również ten wątek był mega krytykowany. No ja osobiście też w ogóle, znaczy jeśli chodzi o ten wątek, to w ogóle bym się do tego nie przyczepiał. To znaczy ja jestem w stanie zrozumieć, że jeśli ktoś ma skrajnie prawicowe poglądy, no to praktycznie sam wątek jest dla niego irytujący, bo właściwie no nie może patrzeć na to, że dwie dziewczyny czują do siebie sympatię i tak dalej. Natomiast no moim zdaniem zostało to pokazane w tak dojrzały, subtelny sposób. Tutaj nie ma żadnych przesadzonych scen, czy też wulgarnych scen. No moim zdaniem kolejny wątek, który tak naprawdę twórcy pokazali no bardzo fajnie, dojrzale i absolutnie pod tym względem no nie, w ogóle, w ogóle nie traktowałbym to, tego jako minus, natomiast również tutaj pojawiły się skrajne głosy co niektórych, że wręcz nie mogły, nie mogą słuchać tych wątków dwóch dziewczyn, które prowadzą z sobą dialogi na pewne tematy. No szczerze mówiąc, no nie przesadzajmy. Tak naprawdę zwróćcie uwagę na to, że wiele gier znowu podchodzi do wszystkiego w bardzo konserwatywny sposób. Mimo że mamy gry, które przecież są od osiemnastego roku życia, to tak, takie wątki właściwie są nieporuszane, tematy seksu są nieporuszane i tak naprawdę plus i szacunek dla Naughty Dog, że traktuje tak naprawdę dojrzałych odbiorców w dojrzały sposób. No bo nie oszukujmy się, ale ci ludzie, którzy wychowali się na pierwszej PlayStation, a często to są właśnie odbiorcy docelowi dla Naughty Dog, ci ludzie mają obecnie po trzydzieści parę lat, często czterdzieści parę, no i tak naprawdę bać się ciągle poruszać wątków, bo nie wiem, są kontrowersyjne, no na szczęście, na szczęście pod tym względem tutaj twórcy mogą, myślę, że spać spokojnie, to znaczy zrobili wszystko moim zdaniem w bardzo dojrzały sposób. No i na koniec jeszcze poruszę, poruszę wątek zakończenia, bo szczerze mówiąc pozostawiło one we mnie, ono we mnie spory niedosyt. Natomiast z drugiej strony no również niedosyt pozostawiło zakończenie jedynki, natomiast moim zdaniem było to celowy, był to celowy zabieg ze strony twórców, no bo zarówno w jedynce właściwie mieliśmy się domyślać, jak potoczyły się ostatecznie losy później głównych bohaterów, bo tak naprawdę nie wiedzieliśmy, rozstaliśmy się z nimi i tak naprawdę no właściwie Można powiedzieć, że wątek się urwał w połowie, tak, tak to można byłoby określić. Tak samo w dwójce, no w sumie powrót Ellie do, do domu i zastanie tego domu pustego, no moim zdaniem, no również tutaj zostawiło po sobie spory niedosyt. Myślałem, że jednak jeszcze coś tutaj zostanie dodane, natomiast, natomiast chwilę później zobaczyłem napisy końcowe, także czuję co prawda niedosyt, ale jest to mimo wszystko niedosyt fajny, to znaczy tak to moim zdaniem się właśnie powinno robić, że jeśli już mamy czu-, czuć niedosyt, to wręcz na takiej zasadzie, że aż brakuje nam dalszego ciągu tej fabuły, mimo że przecież cała gra, jej przechodzenie zajmuje grubo ponad dwadzieścia godzin. No i tutaj muszę powiedzieć, że bardziej jakby czepiałbym się tego, co, o czym wam wspominałem już w tej takiej swojej recenzji, to znaczy w tym materiale, który był pozbawiony spoilerów, że, że właściwie niektóre wątki, albo inaczej, niektóre sekcje gameplayowe moim zdaniem są troszeczkę przeciągnięte, to znaczy gdybym miał wybór, to myślę, że uciąłbym część sekcji gameplayowych, bo moim zdaniem są one czasami niepotrzebne, czasami wracamy się, jest backtracking po sekcjach, no, których mogło po prostu nie być. No trochę mam wrażenie, jakby twórcy kręcili film, nakręcili trzy godziny materiału i właściwie praktycznie nic z niego nie wycięli i taki film puścili do kin. Natomiast pamiętajmy, że często jest tak, że filmowcy kręcą dwie i pół godziny czy trzy godziny materiału, z czego później sporo jest wycinane i dostajemy tak naprawdę te półtorej godziny czy godzinę czterdzieści pięć esencji. No tego mi troszeczkę w The Last of Us dwa zabrakło. No i jeśli miałbym na coś narzekać, to właściwie bardziej na to, a już nie na pe-, na pewno nie na te właśnie wątki fabularne, które budzą aż tak duże kontrowersje. No ja szczerze mówiąc, jak już ukończyłem The Last of Us dwa, no tak naprawdę e, aż e, trudno mi było uwierzyć, że to wszystko wywołało aż tak duże kontrowersje, że gracze po prostu aż tak się mogli z tym nie pogodzić, że wręcz grozili twórcom, czy też wręcz aktorom od, e, odgrywającym rolę w The Last of Us dwa. No moim zdaniem absurd, natomiast no jak widać, no ludzie dzielą się na takich i innych i, i tak to już jest na świecie, że niektórzy to przyjmą w miarę normalnie, tak jak ja, wręcz jestem w stanie pochwalić twórców za odwagę, a niektórzy aż tak się bardzo z tym nie mogą pogodzić, że głoszą te swoje skrajne poglądy po prostu do upadłego. Także według mnie, jeśli chodzi o fabułę The Last of Us dwa, to jest naprawdę dojrzała, fajna gra i fajnie, że ktoś jest jeszcze w tym światku deweloperskim, kto jest w sobie w stanie pozwolić na tak duże ryzyko, na tak duże twisty fabularne. Ja bardzo się cieszę z tego, że taka gra po prostu powstała. Także to tyle ode mnie, jeśli chodzi właśnie o ten materiał najeżony spoilerami. Dajcie znać, jak wy odbieracie fabułę The Last of Us dwa, bo domyślam się, że część z was grę już ma za sobą. Czy myślicie podobnie do mnie, czy jednak tutaj wieszalibyście psy na Naughty Dog? Dajcie znać, co wy myślicie. Natomiast ja jeszcze raz dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się.